Ćwiartka papieru. Historia prawdziwa z roku 1934. Tylko nie chcę wiedzieć, mówiła lekko łamiącym się głosem. Wiesz, nie chcę wiedzieć kiedy. Tak rób, żebym nie wiedziała. A on tylko kiwał głową i pomrukiwał, niskim pomrukiwał tonem, tonem uspokajającym, tonem, który znaczył: nic się nie martw, wszystko będzie, jak chcesz, nic się nie bój. Pomrukiwał tak, jak porozumiewają się ze sobą zwierzęta. Jak jedno zwierzę w środku nocy zapewnia drugie, że ujdą pogoni, że jakoś się wykaraskają. Za plantami ditlowskimi weszli w Augustiańską. Prowadził ją pod ramię, trzymając mocno, jakby się bał, że w ostatniej chwili odwróci się i ucieknie. Prawie słyszał w głowie ten tupot. Miała na sobie jeszcze zimowy płaszcz, bo wieczory chłodne, kwiecień, plecień. I przez ten płaszcz zimowy, porządny wciąż, ale bardzo już wytarty, czuł, jak dygotała. Potknęła się o nierówny bruk, podtrzymał ją, przystanęli na chwilę. Latarnia rzucała cytrynowe światło na liszajowatą ścianę kamienicy. Obcas? Chciałabyś gdzieś przysiąść, Ziutuchna? Nie, Józiu, już nic, już nic. Usta przez chwilę wykrzywiły się jej w podkówkę. Światła było dość, by to zauważył, ale zebrała się w sobie. Dłonią w brązowej rękawiczce, o tej porze czarnej, jak prawie wszystko, przygładziła kosmyk włosów wystający spod rądka kapelusza. Nawet teraz poczuł skurcz serca. Miała w sobie coś zalotnego, coś, co jeszcze nie pękło, nie zostało rozbite, co rwało się do szczęścia, czymkolwiek by ono miało być w ich sytuacji. A pamiętasz, Ziutuchna, jak jeździliśmy nad Strugę? Ruszyli ociągając się, bo jednak, co bym miała nie pamiętać? I jak ten grubas wpadł w trzciny, jak miał na głowie zawiązaną chusteczkę. W cztery rogi. Uśmiechnęła się. To znaczy usłyszał w jej głosie, że się uśmiechnęła, bo tu było już ciemniej i niczego nie było widać. W cztery rogi właśnie. Aleśmy się śmiali. Urwał, jakby powiedział żart nie w porę. Przez chwilę szli Augustiańską w milczeniu, a potem znów się odezwał. Nic nie poczujesz, nic nie będziesz wiedziała. Tylko sobie nad Wisłą siądziemy, porozmawiamy, przyśniesz może.
Ramię w zimowym płaszczyku naprężyło się, stężało. Tak myślisz, że mogłabym przysnąć? To będziemy sobie rozmawiać, na księżyc patrzeć, na wodę, jak w niej migoce. Możemy tak siedzieć i siedzieć, ile zechcesz. Jeszcze północy nie ma nawet, dopiero 11. Cała w tym wygoda, że był leworęczny. Myślał sobie rano, potem po południu. Zresztą wiele już razy, kiedy to odtwarzał w głowie, jak film w kinematografie. I teraz, kiedy minęli dzwonnicę kościoła i róg ze skałeczną, sięgnął do kieszeni właśnie lewą, wolną ręką, bezgłośnie i pod samym słupem latarni strzelił ziutuchnie w skroń. Wszystko to stało się tak szybko, że nawet się do niego nie odwróciła, tylko padła na bruk, jak duży tobołek z różnymi gratami w środku. Zatoczył się jeszcze parę kroków przed siebie, gdzieś po drugiej stronie ulicy wyskoczyli, widział to kątem oka, dwaj wyrostkowie, ale nie zdążyli do niego dobiec. Gdyby to, co w Józefie Maciaszku, zredukowanym urzędniku polskich kolei państwowych, było życiem, zostało jeszcze na miejscu przez kwadrans, widziałby, co działo się dalej. Choć widziałby słabo, bo augustiańska tutaj ciemnawa, a ta akurat latarnia blada. W dole dwa ciała nieruchome, matowe, w ciemnych zimowych płaszczach, leżące na kocich łbach, starych, wyślizganych, błyszczących po wcześniejszej mrzawce jak dżety. A wyżej dwa ciała ruchome, gestykulujące jak marionetki, przesadnie wymachujące długimi, cienkimi ramionami, stawiające dziwne kroki, żeby nie wdepnąć w krew buchającą z dwóch skroni. Krzyki, trzaski okien otwieranych szeroko na noc kwietniową czarną i wysoką, zapowiadającą nadciągające fale pełnej wiosny. Nawoływania, trucht w bocznej uliczce, błyskawicznie rosnący tłumek, a potem pogotowie, policja, wszystko co zawsze w takich wypadkach. Widziałby, jak mundurowi odgradzają gapiów, jak prowadzą na bok wyrostków, zadają im pytania, notują coś pospiesznie. Jeden machinalnie bawi się plecionym sznurkiem od policyjnego gwizdka. Z kamienic wypływają kolejni ludzie. Nad tymi trupami nerwowość, ale i jakaś ekscytacja. Piknik prawie.
Bo przecież raptem tydzień po Wielkanocy, tydzień po Pesach. Wszyscy ciut lepiej odżywieni, energiczniejsi. Wiosnę już czują. Stara rozczochrana w pikowanym szlafroku zaczepia każdego po kolei, pokazuje na swoje okna, że Augustiańska 22, że to jej dom. Proszę, tu, ona wszystko widziała, ona opowie, ona wie najlepiej. Klnie się, klepiąc chudą dłonią pikowane wyłogi. Wyrostkowie nadal zajęci, więc to ona klaruje najpierw jednemu dziennikarzowi, potem drugiemu. Jakiś dziesięciolatek, który musiał wysmyrgnąć z łóżka, pyta drugiego, czy ta krew to jeszcze płynie, czy już krzepnie. Któryś z policjantów schyla się nad ciałem mężczyzny. Poklepuje go, prawie czule, jakby znalazł po latach kolegę z okopów. Potem jednym ruchem odwija połę płaszcza i z tylnej kieszeni spodni wyciąga portfel, żółty, nawet po ciemku widać, że żółty. Przegląda jakieś papiery, niesie je dowódcy. Dowódca tymczasem przegląda torebkę kobiety i przez chwilę obaj wyglądają jak doliniarze, którzy dobrali się do łupu. Młodszy wyciąga latarkę i świeci, starszy grzebie, wyjmuje złożoną kartkę, grzebie jeszcze i powoli wyciąga coś, co w świetle latarki wydaje się kosztowną kolią, ale jest tylko tanim, odpustowym różańcem. Dochodzi północ. Ci, do których to należy, zabierają ciała, inni papiery, będą pisać protokoły na posterunku. Z bramy kamienicy przy Augustiańskiej 22 wychodzi stróż z wiadrem, krzyczy: odsuńcie się, ludzie! I polewa krew szerokimi chlustami wody. No już, pokrzykuje, już nie ma tu co oglądać. Ale jeszcze rano będą tu przychodzić i wysłuchiwać starej, tej co nocą dreptała w pikowanym szlafroku, a teraz już w najlepszym, odświętnym stroju, który miała naszykowany do trumny, chudzi uczniowie z chederu, inne okoliczne staruszki, całe delegacje hałaciarzy przystających nad resztkami zmytych plam i medytujących nad czymś w ciszy. Dzieciaki aż z Kleparza, które dowiedziały się, że wczoraj w nocy na Augustiańskiej leżały dwa trupy. A wszystko przez ten Nowy Sącz, że spakowali wszystko. Pojechali, zapłacili pożyczonymi za dowiezienie furmanką tego prawie że niczego, co mieli. Bo posada, bo tam jakieś życie. Zobacz, mówił jej w wagonie trzeciej klasy, góral za chlebem do Krakowa, a my z Krakowa za chlebem do górali. Nieśmiesznie? I oczy mu się śmiały, i jej też, bo jednak posada.
Nie, że od razu na kolei, jak kiedyś, żadne tam wielkie apanarze, ale czasy takie, że nikt nie wybrzydza, bierze się co jest. Żeby tylko ten pokój nająć, umeblowany jak trzeba, u siebie być, a nie kątem u jego kuzyna. Znowu mi przyszła robić wymówki, mówiła co jakiś czas Józia. Nie płaczliwie, żadnego mękolenia, tylko tak spokojnym głosem, żeby wiedział. Choć i bez tego przecież wiedział. Czasem szedł za tym, chwytał się tego, podnosił głos, że co to oni sobie wyobrażają. Zgrywają wielkich państwa, bo mają dwa pokoje i służbówkę, a przecież mało brakowało, że on by wyleciał z pracy, ja bym został. Żadna w tym jego zasługa, tak trafiło, mogło trafić inaczej. Mogło, odpowiadała z tym samym spokojem. Służbówkę mają, a na służącą i tak ich nie stać. Powinni być wdzięczni, że w tej norze zgodziłaś się mieszkać i za to im płacisz. Wdzięczni. Nie płacę, tylko za służącą robię. Na jedno wychodzi. A czasem tylko kręcił głową i tak siedzieli. Józia mówiła ona o żonie jego kuzyna. On mówił ona o swojej żonie. Ona znowu mi dogaduje. Że co? Żebym wrócił. Że jej ślubowałem przed Panem Bogiem, że nie dojda jestem i takie tam. I znowu, żebym wrócił. Józieczku, no nawet sobie nic nie myśl, wzruszał ramionami. Przecież wiesz, że ty, kochana, ty jedyna. Na jedyną z kolei ona wzruszała ramionami, bo wiedzieli oboje, że jedyna nie była, bo tamta jednak ślubna. I tak siedzieli. Bo oprócz siedzenia niewiele było do roboty. Wyjść do miasta, tu poszukać zajęcia, tam poszukać, pocałować jedną klamkę, drugą, trzecią, wysłuchać czyichś utyskiwań, nieciekawych zupełnie spraw, obcych ludzi. Ale kiedy jest się w potrzebie, to każdy może gadać i gadać, a przecież mu się nie przerwie. Potem ona porobiła, co musiała u jego kuzyna. On wracał do domu na Podgórze i każde wysłuchiwało swojej onej. Ale teraz był Nowy Sącz i posada. I jechali tam przez skute grudniem pola, upstrzone gawronami jak płatkami sad z lokomotywy. Przez ostatnie dni powtarzali sobie Nowy Sącz. Za każdym razem, kiedy byli przybici, jak magiczne zaklęcie i proszę, wszystko się ziściło. A potem odiściło się z powrotem. I posławszy rzeczy wozem znów zapożyczone, bo i skąd indziej, wracali do Krakowa tą samą drogą, ona na Krowoderską, on na Podgórze, do zimowego miasta, tym zimniejszego, kiedy każdą bryłę węgla ogląda się na dziesiątą stronę, zanim się ją wrzuci do pieca.
Nowy Sącz nie był pierwszy. Tyle tych posad czy nadziei na posady było wcześniej. Tyle zabiegania, tyle wysyłania liścików, proszenia uniżonego, a potem zawsze to samo. Właściciele firm wiecznie z muchami w nosie, jakieś układziki, spiski, ktoś kopiący pod nim dołki, bo chciałby jego stanowisko dla brata, dla narzeczonej, dla syna. Całe misterne dyplomatyczne wojny za biurkami przy bibularzach, liczydłach, żaluzjowych szafkach na dokumenty. I któregoś dnia po prostu mu dziękowano. Pół biedy, jeśli wcześniej nie dał komuś łapówki na załatwienie posady, bo zdarzało się, że więcej zapłacił, niż zdołał zarobić. To była droga krzyżowa Józefa Maciaszka, zredukowanego urzędnika kolejowego, ze stacjami w ciasnych kancelariach, w zadymionych gabinetach, w korytarzach pod drzwiami ważnej figury. Przyjmowanie w milczeniu chamskich uwag kogoś młodszego o dekadę, kto miał szczęście, że nie bał się pracy stracić. Wysłuchiwanie tyrad szefów, patrzenie na eleganckiego bubka, który wyperfumowany wychodzi z dużego gabinetu, kiedy chce, i idzie na obiad do restauracji, a potem przeliczanie tego obiadu na różne rzeczy, których nie mógł kupić. Józefa Banasikówna też miała swoją drogę krzyżową. U tych państwa, u tamtych, u rejenta, który jej wciskał paluchy pod spódnicę, kiedy prała w balii, u wdowy, która ani razu nie dała jej choćby grosza koszykowego. Niby stara, niby na wpół ślepa, a wszystko musiało się zgadzać w szczegółach, bo gotowa była w domu jabłka z placu ważyć, żeby sprawdzić, czy jej nie oszukano. Za to jak szła spać, to szła spać. I wtedy Józinek mógł się zakraść po cichu i spędzić noc w służbówce. Ale potem wdowie się zmarło i tyle było tego spędzania. Jeszcze i później mieli gdzie się spotykać w cztery oczy. Czasem coś udało się uszczknąć z pensji i wynajął pokoik na godziny. Albo gdzieś w okolicach dworca, w hotelu u numerowego, który brał w łapę i wpuszczał po kryjomu do wolnych sypialni. Albo, kiedy był akurat bez stałej posady, u baby, niedaleko od kleparza, w niskiej oficynie, bo tam najtaniej. I mieli tę godzinę. Godzinę dokładnie, jak nie, to baba stawała w progu i żądała za kolejną. Dla siebie, ukryci za przepierzeniem, na skrzypiącym łóżku, ale mieli.
Potem przydarzyła się ciąża. Ona wyleciała ze służby, jako ta z brzuchem, zresztą coraz słabsza. On uprosił kuzyna i jakoś tak to było pomalutku, aż do rozwiązania. Rano wychodzili z domu, żona do sklepu, a on do pracy, albo częściej do starania się o pracę. Kupował coś do jedzenia, niósł Józi. Posiedzieli w służbówce, skrępowani. Wracał na noc na Podgórze do żony, gdzie można było w powietrzu siekierę zawiesić, taka atmosfera. Kładł się spać. I kolejny dzień. Kiedy się urodziło, to posłali na wieś. Dodatkowy koszt, wiadomo, ale przecież nie było go jak chować, bo i gdzie. I wtedy to się zaczęło. Nieśmiało, od powtarzania. Teraz to zęby w ścianę chyba się zabić. Najpierw, co ty nawet tak nie mów. Później coraz bardziej potakiwanie, choć jeszcze tak nie na serio, bo dalej szukali, próbowali. Przy dużym święcie brał ją jeszcze do kawiarni, na jedną kawę, długo pitą przez godzinę, dwie nawet. Ale któregoś dnia, bezwiednie niemal, z biurka w tamtym domu po kryjomu zabrał pistolet. Włożył do teczki, zawinięty w szmatę i równie potajemnie przyniósł do służbówki u kuzynostwa. Stał w przedpokoju z kuzynem, rozmawiał o tym, o tamtym, a w ręku miał teczkę, w teczce pistolet i tylko o nim myślał, więc plótł jakieś bzdury i kuzyn patrzył na niego bykiem, aż w końcu machnął ręką i rzucił mu: a idź już do tej swojej, bo doczekać się widzę nie możesz. Jeszcze przed tym Nowym Sączem byli zdecydowani, grubo przed. Nie, że już, tylko że w ogóle. Że jak nie, jak im świat tak będzie dalej robić, to się od niego odwrócą razem, bez żalu. Potem, kiedy przychodziła jakaś nadzieja, zapominali, nieraz na całe miesiące. Chowali to jak rewolwer w sienniku. Ale kiedy nadzieja odchodziła, wszystko wracało, a postanowienie już było zupełnie gotowe. Pozostawały do ustalenia szczegóły. Kiedy było dobrze, planowali, jak sobie urządzą nowe mieszkanie i że dzieciaka ze wsi z powrotem sprowadzą. Będą mieli rodzinę. Nieważne, co ona sobie myśli o ślubowaniu albo co ta druga ona wygaduje. Kiedy było źle, czyli na ogół, planowali, gdzie by to zrobili, o jakiej porze dnia czy nocy, w jaki dokładnie sposób, co napiszą w liście.
Ja tam, Józiu, to jej bym wybaczyła, ale tej twojej żonie to już nie. Nie można tak, nie można. Głaskał ją po ramieniu, jakby głaskał dużego, chudego psa. Troszkę za mocno, za prędko, jakby niecierpliwie. Nie ma co sobie jeszcze grzechów dokładać. I czemu to tak? Że ona ma dalej pracę? Że chodzi do tego sklepu, sprzedaje te ubrania. Co to, gorszy jesteś, ja gorsza? Albo twój kuzyn. Czemu on ma pracę? Cii, cii, posykiwał. Trochę, żeby ją uspokoić, a trochę, żeby kuzyn nie usłyszał. Ze światem będziesz się żegnać, z życiem całym. I o tym im chcesz pisać, że mają pracę? Siedziała, przytupując nerwowo bucikiem. Nie wiem, co chcę, a czego nie chcę. Chyba nie wiem. Nie, tak tylko mówię, że nie wiem. A wiem przecież. Chcę, żeby ją zabolało. Nie ich nawet, machnęła w stronę reszty mieszkania. Oni mi obojętni, ale żeby ta twoja, żeby ona popamiętała, żeby ją ubodło za to moje cierpienie, za to życie psie. I co? Będziesz jej pisała? Uśmiechnął się blado. O miłości? Romantyczną epistołę ułożysz? Coś tam wymyślę. Wyrwała się spod jego ramienia. Ważne, że było już postanowione, że po Nowym Sączu nawet się nie wahali. Usłyszała wejść i nacisnęła klamkę, ale nie weszła. Tylko chwilę stała z ciężarem dłoni na chłodnym metalu. Wejść! Usłyszała znowu i wtedy dopiero uchyliła drzwi. Policjant za biurkiem był młody, z odstającymi uszami, które nadawały mu wygląd podwórkowego urwisa. I to nie z tych najbardziej rozgarniętych, przez co musiał bardziej jeszcze nadrabiać srogą miną. Pokoik był mały, ciemnawy, z jednym tylko wąskim okienkiem. Widać, że to jedno z tych miejsc, gdzie upycha się byle kogo. Młodego z odstającymi uszami na przykład, kogoś na samym dole, kogoś, kto nie może wskazać nikogo pod sobą w policyjnej hierarchii. Wszystkie ściany obstawione półkami, ale nie było w nich nic solidnego, nic, co może się kojarzyć z poważnym urzędem, ot byle jak zbite. Dawno temu, bo już poszarzały, a przody półek często widać używanych były wyślizgane rękoma policjantów, jakby ktoś w nie wtarł grafitowy proszek. I wszędzie od podłogi do sufitu jakieś pudła i pudełeczka. Policjant bez słowa wysunął dłoń. Nie zrozumiała, więc poirytowany rzucił. Dokumenty! Sięgnęła do torebki, zaplątała się małym palcem w uchwyt, wyplątała się, podała dowód. A, Maciaszek, Katarzyna, zaraz.
I taki kwit powinien być na wydanie. Patrzyła na niego niewidzącym wzrokiem. Cały czas przecież jeszcze otumaniona w tych dniach, jakby ją ktoś owinął wojłokiem i tak kulał po mieście, wtaczał po schodach, przez drzwi urzędów, posterunków, kazał wypełniać papiery, podpisywać, coś zeznawać. Kwit, dodatkowo dosrożył minę, na wydanie rzeczy denata. Sięgnęła znowu do torebki. Tym razem na szczęście się nie zaplątała, wyjęła kwit, położyła na stole, wygładziła ręką, bo trochę się zmiął i podała. A, to tamci z Augustiańskiej, spojrzał na nią. Numer sprawy... Teraz zerknął z kolei na swoje rejestry. Adres, Podgórze, tak. Otworzył następny rejestr, zamoczył pióro we wpuszczonym w blat biurka kałamarzu i coś tam sobie zanotował czy skreślił. 128. Wstał zza biurka i chodził teraz po pokoiku, czy raczej stanął na środku i obracał się, wodząc wzrokiem po wyślizganych półkach i powtarzając cały czas półgłosem 128, 120, nie, 128, 128. Mrużył oczy jak to krótkowic i cała mina schodziła mu przy tym z twarzy jak zmyta farba. Tam, powiedziała. Ale nie odwrócił się, więc powtórzyła. Tam! I wskazała mu niewielkie pudełko na regale, stojącym przy samym okienku. Rzucił jej niechętne spojrzenie, jakby zepsuła mu zabawę, a jednak skinął głową na znak podziękowania. Nie był wysoki i żeby zdjąć pudełko, musiał lekko stanąć na palcach, co w jego pojęciu chyba nie licowało z honorem policyjnego munduru, więc przez chwilę próbował, postękując, sięgnąć z samymi opuszkami wyciągniętych dłoni, ale w końcu musiał zrezygnować i stanął na palcach na króciusieńką chwilę, wstydliwie. Proszę tu pokwitować. Portfel denata z podaną kwotą pieniężną, znalezioną przez funkcjonariuszy, ubranie, buty. Rzeczy denatki, widzę, odbiera kto inny. Nie odpowiedziała. Nie zrobiła też miny. Nie przewróciła oczami, nie skrzywiła się, nic. Zupełnie. Aha, bo tutaj jest adnotacja, tak. No więc w rzeczach denatki jest list, ale list jest adresowany przez oboje denatów do pani i jako taki również podlega 129 zapewne. Zerknął do rejestru, a potem na tę samą półkę, na której stały rzeczy po Józefie Maciaszku, zredukowanym urzędniku kolei państwowych. W rzeczy samej 129 Banasikówna Józefa, proszę. Podniósł wieko pudła, pogmerał w środku, po czym podał jej złożoną na pół ćwiartkę papieru. No, proszę, proszę, weźmie.
Ponaglona wysunęła w końcu dłoń i chwyciła kartkę niechętnie. Znajomość czytania posiadła? Posiadła, warknęła, po czym przeleciała wzrokiem pismo, pismo Józka oczywiście, i dwa podpisy, tak bliskie, że jak splecione. Nie zrozumiała, nie chciała zrozumieć, więc przeczytała raz jeszcze, aż się w niej zagotowało. Ta wywłoka, ten, to się w głowie. Policjant, który błyskawicznie stracił nią zainteresowanie, kiedy tylko zrobił, co do niego należało i wydał rzeczy, podniósł głowę z zaciekawieniem. Widział, kto taki tupet? Zamachała mu papierem przed nosem. Słów brak, jak Bóg na niebie. Proszę, ja panu przeczytam, ja przeczytam. Przez chwilę łapała oddech, po czym zaczęła głosem, w którym gotowało się coś wrzącego i lepkiego. Wyraźnym naszym życzeniem, by pogrzebem zajęła się Maciaszkowa, a na koszta jego oddaję wszystkie swoje ruchomości i oszczędności. Wszystkie. A ile niby to jest te wszystkie? Grosza nie miał przy duszy. Co ja mam sprzedać niby? Te jej jakieś korale tanie, kredens, co od ciotki z okazji ślubu dostał, stół z kuchni? Policjant nadal patrzył na nią bez słowa. Że ja teraz będę pogrzeb jemu. Dobrze, wiadomo, jaki był, taki był, samobójca do tego i morderca nawet, bo przecież ją zabił, to jednak mąż, co mu przed Panem Bogiem ślubowałam. Ale jej? Jej mam pogrzeb robić? Może jeszcze w jednym grobie i krzew różany nad grobem zasadzić. On jednak, choć młody, takie już widywał rzeczy na tym posterunku, że zainteresowanie potrafił utrzymać tylko przez krótką chwilę. Mógł ją wyprosić za drzwi, ale nie miał widać ochoty na sceny, więc po prostu spuścił wzrok i zaczął sobie coś pisać w rejestrze. Łajdak, łajdaczka i łajdak, jedno warte drugiego. Czuła, jak jej ciało paruje z wściekłości. Żeby się uspokoić, postanowiła zawinąć rzeczy. Poprosiła uszatego o stare gazety, wyjęła z kieszeni motek papierowego sznurka i pakowała. Sumiennie, jak co dzień w sklepie, strzepnęła marynarkę, wygładziła fałdy na płaszczu, zerknęła nawet, czy bardzo poplamiony, nie bardzo ubłocony bardziej. I wtedy przyszło jej do głowy, że te pogrzeby pakuje, że pogrzeby w rękach trzyma, że to wszystko pójdzie do Żyda na tandetę i dalej, między ludzi, i że z tego te trumny będą, te świece, te kwiaty. I zaczęła składać niestarannie, szybciej, jakby biła się z suknem i z butami na złość, bo i tamci przecież po złości jej to pisali.
Józefa Banasikówna, lat 32, i Józef Maciaszek, lat 45, istnieli naprawdę. I naprawdę popełnili samobójstwo w nocy z 9 na 10 kwietnia 1934 roku na chodniku przed Augustiańską 22. Prawdziwa jest też treść listu, który pozostawili. Autor tylko dodał dekorację, trochę światła i dźwięku, a potem zamiótł scenę.